Co sądzę o Szymolu? Nie wiem, o to może mi chyba ciągnąć. W sensie, z Szymolem to jest taka kurwa sytuacja, że on najpierw tam u Popa na czacie są jakieś wiadomości. Jak Popo oglądał jakiegoś shota z Szymolem, to Szymol pisał tak u Popa: to ja jestem od tego gruba pijesz, wejdźcie do mnie na stream. I jakiś taki kurwa dziwny jest ten chłop. Mówił, że mnie nienawidzi, że mnie najebie, Szymol, a w momencie, kiedy jeździłem kamperem po Polsce, to kurwa bez jakiegoś, wiesz, dogadania się ze mną na jakiegoś crossa, przyjechał pod Pałac Kultury, gdzie zaparkowałem kampera i pytał się, czy chce się przejechać jego furą. Albo jakiś bipolar ma ten chłop, albo jest niezrównoważony psychicznie, albo jest po prostu farmazonem. Wydaje mi się, że wszystkiego po trochę. I no nie jest w jakiś sposób dla mnie ten człowiek interesujący, no. Patologię każdy może robić. Chociaż no na pewno nie można mu odmówić charyzmy, w przeciwieństwie do Frania, który...
Dorek. 5 złotych.
Dzięki, Dorek.
Pozdrawiam dla szczura.
Który jest miałki, mdły. No i no jakąś tam, wiesz, osobowość sobą prezentuje Szymon, nie? Jest... Jak tam dobrze mu przeskoczy bipola, to jest spoko. Szymon ma dwubiegunowość, jest mitomanem, mówię to jako jego widz. No, czyli moja interpretacja po głosie i po zachowaniach była autentyczna.